Chcę jeść! Co? Wnuczka płacze? Już do ciebie biegnę. Jaka fajna gra! Oj, moja sis płacze. Muszę sprawdzić, co się dzieje. I ostatnia babeczka. Czy mała Emma płacze? Trzeba się dowiedzieć, o co chodzi. Emma, kochanie, co się stało? Jestem głodna. Przygotujcie mi jakieś smakołyki. Zdecydowałam. Chcę tort urodzinowy. Widzę, że wszyscy są gotowi, żeby zrobić najlepszy tort na świecie.
Oh.
Zak, chcesz to wszystko zjeść? Lepiej zajmij się robieniem tortu zamiast jedzeniem słodyczy. A ja postanowiłam zrobić dla mojej wnuczki Emmy najlepszy tort czekoladowy. Myślę, że KitKatów nigdy za wiele. Udekoruję czekoladowymi batonikami, owinę dookoła wstążką i gotowe. Szefowo, co o tym sądzisz? Jakieś byle co. To ja zrobię najlepszy tort na świecie. Krem tak świetnie się rozprowadza. Ułożę wszystkie biszkopty jeden na drugim. Wspaniale. Teraz przekroję torcik na pół i go złożę. Pozostało tylko ułożyć tęczę z mastyksu, chmurki i oczywiście zrobić uroczą buźkę. Gotowe! Niech nikt się nie rusza, mam tu wieżę z pianek marshmallow. Ups, upadła, ale zacznę od nowa. Ale pyszne wstążki rewelka, rozłożę je na moim torcie z marshmallow. Dodam jeszcze troszkę ulubionych żelków mojej siostry. I ostatni akcent. Różowe serduszka. Bo bardzo kocham moją siostrę. Próbuj! Ale fajne torty! Ten wygląda naprawdę pysznie. Hmm. Jaki dobry! Smakuje mi. Są tu nawet chmurki. Pierwszy raz próbuję chmurek, są super. Daję milion lajków. A to co? Tort czekoladowy? Muszę go jak najszybciej spróbować. Uwielbiam czekoladę. A tu są jeszcze KitKaty. Ekstra. A co my tu mamy? Moje ulubione żelki. O rany i pianki marshmallow. I żelkowe wstążeczki. Mmm, palce lizać. W tej rundzie zwycięża ciasto szefowej. Gratulacje i przechodzimy dalej. Teraz chcę chipsy. Zrobicie mi? Wszyscy słyszeli? To zaczynamy gotować. Babciu, a jak obierać ziemniaki?
Okay.
Żaden problem, kochaniutki. Bierzesz obieraczkę do warzyw i obierasz, to proste. Potem trzeba pokroić ziemniaki w cienkie plasterki i wrzucić je do gorącego oleju. Teraz smażymy je, aż będą chrupiące. A, bułka z masłem, zaraz obiorę ziemniaki. A teraz kroimy.
Noża już nie potrzebuję, ale olej się przyda. Wlewamy na patelnię. Świetnie. Wrzucam ziemniaki. O nie! Olej atakuje! Nie dam ci się tak łatwo, ty podstępny oleju. Babciu, co się stało? Wszystko w porządku? Trzymaj się! Zaraz pokażę wam, jak profesjonaliści robią chipsy. Nie potrzebuję tych ziemniaków. Ale przyda mi się tortilla. Potnę tortillę na trójkąty. To nie będą zwykłe chipsy, a nachosy. Są o wiele smaczniejsze, prawda? Teraz wlewamy olej na patelnię i smażymy. Trzeba przygotować guacamole. Potrzebujemy dojrzałego, miękkiego awokado. Rozgniatamy je widelcem. Rozsmarowujemy guacamole na chrupiących nachos i dodajemy pomidorki. Gotowe! Ostatnim krokiem jest tymianek. Oj, babciu, wszystko w porządku? Na zdrowie. Na czym to ja skończyłam? A racja, gałązki tymianku i cytryna. Mamy to! Co to za zapach? Moje chipsy się palą, to straszne! Nie widzę ich z powodu czarnego dymu. Chipsy są zniszczone. Wyglądają jak węgle. W porządku, podamy to, co mamy. Może przejdzie. Zaraz się tego dowiemy.
Hmm.
Wszystko tak pysznie pachnie. Oprócz tego, fu, co to za czarne chipsy? Co za ohyda, nie będę tego jeść. A co my tu mamy? O rany, cała miska chipsów. Taka porcja wystarczy mi na całą serię bajek. Bardzo smaczne. Nie mogę się oderwać. Ojej, a co to takiego? Szefowa kuchni przygotowała nowe kulinarne arcydzieło. Muszę to sprawdzić. Wygląda zbyt zdrowo, fuj, ohyda. Babcia wygrywa. Chcę kakao. Zrobicie? To przecież mega super proste. Pewnie, że zrobię. To bułka z masłem. Wystarczy wlać trochę mleka do garnka, wsypać kakao, zagotować i wlać wszystko do ładnego kubka, oczywiście z moim portretem. Dobrze, nalewamy. I jeszcze troszkę. Idealny smak. Szefowo, chcesz spróbować? Nie, to nie. Ja zrobię coś o wiele lepszego. Przygotuję całą bombę z kakao. W tym celu należy roztopić czekoladę, wlać do okrągłej foremki, nasypać pianek marshmallow i kakao. A teraz mieszamy. Wspaniale. Zalewamy mlekiem. Ja też zrobię najpyszniejsze kakao na świecie. Muszę tylko otworzyć mleko. O nie, jestem cały w mleku. Wytrę się i dokończę. Dobra, no to lecimy dalej. Nalewam mleko, rozgrzewam i dodaję błękitnego barwnika. Świetnie, mleko zmieniło kolor. A teraz najlepsza część. Zanurzam szklankę w syropie, a następnie w kolorowej posypce. Tak będzie o wiele smaczniej. Wlewam do kubka niebieskie kakao i dodaję żółty krem. Pozostało tylko to ozdobić. Mamy to!
Skoro wszyscy są gotowi, to próbujemy.
Oh.
Chcę spróbować tego! Jakie to ładne i pyszne! Mmm, super! Dziękuję, braciszku.
Oh.
A co tu mamy? Kakao od kochanej babci.
Hmm.
Nie, no nie smakuje mi. A co my tu mamy?
Oh.
Trzeba włożyć czekoladową kulkę do gorącego mleka. I co nam wyjdzie? Wow, całkowicie się rozpuściła. Spróbuję. Mmm, jakie pyszne.
Oh.
No i co mam wybrać? Raz, dwa, trzy. Wygrywa kakao braciszka. Co? Wygrałem? A teraz zróbcie mi makaron. Szefowa jest gotowa, babcia tak samo. I brat również. Nie mam pojęcia, co robić. Pierwszy raz w życiu będę gotował makaron. Dlaczego jest taki długi? A, babciu, już rozumiem. Tak to się robi. I nie zapomnij pomieszać łyżką. Moje spaghetti jest ugotowane. Jeśli naprawdę chcesz nauczyć się gotować, to patrz na mnie. Nie używamy sklepowego spaghetti. Robimy własne. Bierzemy mąkę, jajko i mieszamy. Dalej barwimy ciasto na czarno, żeby wyróżniać się na tle innych. Ech, wyrabianie ciasta jest takie trudne. A teraz kroimy wszystko na cienkie paski. Świetnie! Możemy gotować we wrzącej wodzie. Następnie przygotowujemy ośmiornicę, bo co to za makaron bez owoców morza? Można położyć ośmiornicę bezpośrednio na makaronie, świetnie. Babciu, a ty co robisz? A coś jest nie tak? Robię makaron z keczupem, jest pyszny. Babciu, spokojnie, mój makaron przykleił się do garnka. Dobra, zapomnijmy o tym spaghetti. Zrobię lepszy makaron niż wy. Biorę błyskawiczny makaron i zalewam go wrzątkiem. Smacznego! Wow, jak fajnie! Co to jest, ośmiornica? To okropne! Niedobra, ohyda. Ale tu jest coś bardzo apetycznego. Próbuję. Wow, no to jest smaczne. A tu mamy coś ciekawego. Mmm, pyszne, ale bardzo ostre, aż mnie usta parzą. Wybieram makaron mojego braciszka, jest najsmaczniejszy.